Siemanko, tym razem nie będzie ani szczupaków, ani sandaczy. Dziś jest ostatni dzień sezonu pstrągowego, w związku z czym postanowiłem wyskoczyć sobie nad rzekę. Raczej nie spodziewam się, że cokolwiek złowię z tego względu, że rzeka jest prawdopodobnie cała zarośnięta i dosyć płytka, ale może chociaż jakiś klenik się uwiesi. No i aktywnie spędzę sobie połowę dnia, bo już jest godzina chyba 13. Dobra, nie przedłużam, zobaczymy, co z tego będzie. Dziś ostatni dzień sezonu pstrągowego. Odpuściłem sobie pływanie, żeby wybrać się nad rzekę. Dawno tu nie byłem. Rzeczka wygląda fajnie, oczywiście bardzo zarośnięta, więc ciężko będzie cokolwiek złowić, ale mimo wszystko postanowiłem się tutaj wybrać. Z tego względu, że to ostatni taki wyjazd w tym roku. Bardziej się spodziewam klenia niż pstrąga, dlatego wziąłem też smużaki, ale głównie Twitch będzie dzisiaj używany. Zestawik taki dosyć mocny, bo jednak sporo jest tutaj zarośli. Mało będzie w ogóle miejsc, w których będzie można łowić. Przed chwilą widziałem jakąś rybkę przy powierzchni z daleka. Pewnie jakiś nieduży kleń, ale słuchajcie, pogoda całkiem fajna, podoba mi się, nie ma słońca. Jest troszkę duszno, co prawda. Miało dzisiaj padać, jak na razie nie padało. Myślę, że warunki całkiem spoko. Poza tym, że dosyć mocno wieje, tutaj tego nie widać, bo jestem w dołku, ale ogólnie wiatr jest dosyć mocny. Miało nie być go praktycznie wcale, ale jakoś sobie poradzimy. Słuchajcie, woda jest krystalicznie czysta i to chyba niezbyt dobrze. Lepiej by było, jakby było troszkę... O, jest ryba. Jest rybka mała. I to będzie klenik. No, bardzo szybko. Klenik na Twitcha. Tak jak mówiłem, bardziej spodziewam się tu kleni. Oj, wypadł mi. <laughs> Bardziej spodziewałem się tu kleni niż pstrągów, no i sprawdza się jak na razie. Ale przez chwilkę myślałem, że to może być pstrążek. Może 5 rzutów wykonałem i pierwsza rybka jest, tak więc naprawdę, naprawdę nie jest źle. Ostatni raz jak tutaj byłem, jakieś 2 miesiące temu, nie pamiętam nawet dokładnie kiedy to było, udało się złowić 2 pstrągi i 3 klenie. I wszystko właśnie na tego Twitcha, nawet nie zmieniałem wtedy chyba przynęty, jak dobrze pamiętam. Słuchajcie, miałem branie małej ryby. Jest tu bardzo wąski taki tunel. Ciężko tam trafić. No właśnie, jeszcze ten wiatr mi nie pomaga.
Ale słuchajcie, miałem branko małej ryby i kurczę, wydaje mi się, że to był pstrąg. Oczywiście mogę się mylić, ale to jest troszeczkę taki mocniejszy nurt. Rybka mi tak błysnęła z daleka. No była mała na szczęście, więc nic się nie stało. Ale możliwe, że miałem kontakt właśnie z pierwszym pstrążkiem. Tam jest dużo zielska. Na kamerze może nie będzie tego widać. Co chwilę właśnie muszę zdejmować zielsko z kotwiczek i mało który rzut jest taki, że to zielsko się nie zaczepi. No ale bardziej interesują mnie pstrągi niż klenie, dlatego nie łowię na woblery pływające. Zobaczcie, następny kleniorek na tego samego Twitcha. No fajnie, fajnie, że są ryby, fajnie, że biorą. Ale kurde, nie na klenie tu przyjechałem. No niestety muszę go tak z daleka rzucić w te trzcinki. O, nic mu się nie stanie na pewno. Już popłynął. Ale nie wiem, czy to widzieliście. Pewnie na kamerce nie będzie widać jak zawsze, ale teraz to jestem prawie pewien, że był to pstrąg malutki. Zahaczyłem o trzcinkę, spróbuję to przybliżyć przy montażu. Zahaczyłem o trzcinkę, szarpnąłem wobler, spadł na powierzchnię, robiąc dosyć duże zamieszanie i w tym momencie od razu był atak małej ryby, prawdopodobnie pstrąga, tak mi się wydaje. No, nie jestem oczywiście pewien. Nie no, tędy to ja nie przejdę chyba. Oj, trudne warunki dzisiaj. O, o to chodziło. W końcu taki rzut jak chciałem. W tym warkoczyku coś powinno stać teoretycznie. A praktycznie wiadomo jak jest. Kurwa. Ja wiem. Jest mała rybka, ale bardzo mały klenik. Bardzo, bardzo mały klenik.
Taka rybka na takiego twitcha. No w każdym razie trzeci. Słuchajcie, już kilka razy tak dzisiaj miałem, że za twitchem było widać falę, po prostu podnosiła się woda, jak ryba go odprowadzała. No prawdopodobnie na 99% są to duże klenie, które po prostu są zbyt ostrożne, żeby uderzyć w taką przynętę. Pewnie jakbym miał delikatny zestawik, cienką plecionkę i jakiegoś fajnego pływającego woblerka, to może któryś by się odważył uderzyć. Uparłem się dzisiaj, żeby złowić jakiegoś pstrążka nawet małego, a nie klenia. Jest ryba, kolejny kleń. <laughs> Chodź tu szybko, bo mi zaraz w zielsko pójdziesz. No i tak jak widzicie, niestety po pstrągach nie ma ani śladu, ale za to biorą kleniki. Niestety te małe, ale i tak jest super. Słuchajcie, tak naprawdę to jestem bardzo krótko nad tą rzeczką. Uciekaj. A już chyba czwarty klenik. No i teraz jak sobie wnioskuję, że te wcześniejsze rybki, które mi uderzały, o których myślałem, że są pstrągami, to jednak chyba były klenie. Co tu chodzi? O konik. Nie, klenik. <laughs> Czułem takie drgania, słuchajcie, jak zobaczcie, jaka ryba na jaką przynętę. Czułem takie drgania, myślałem, że o dno stuka. A to malutkie kleniki atakowały z płycizny. Uciekaj. A tutaj naprawdę liczyłem na pstrąga, nawet jakiegoś małego. Taka fajna jakby plażyczka wychodzi z prawej strony. Kurczę, pierwszy raz widziałem zimorodka z tak bliska. No na pewno GoPro tego nie uchwyciło, ale zawsze wydawało mi się, że to są ptaki, do których nie da się podejść. A tutaj jakimś kurde przypadkiem, myślę, że jakieś 5 metrów ode mnie był. Czy ja widzę sarnę, czy mam halucynację? Nie, chyba halucynację. Więc wszystko w normie.
Słuchajcie, jednak zmiana planów. No jak widać, pstrąga nie złowiłem, za to było kilka kleni, ale teraz jadę sobie w inne miejsce. W takie miejsce, w którym byłem tylko raz w życiu, a jest całkiem niedaleko, więc postanowiłem sobie zobaczyć, jak to wygląda teraz, jak to wygląda o tej porze roku. No bo tutaj i tak nic ciekawego się nie dzieje, więc przynajmniej sobie pozwiedzam i może coś nowego zobaczę, a przy odrobinie szczęścia jeszcze jakąś rybkę złowię. Zobaczymy, jak to będzie. Lecę, nie tracę czasu, do zobaczenia na miejscu.
No słuchajcie, dotarłem na miejsce. Gdzieś tu powinna być rzeka. Kiedyś byłem tutaj w ogóle z innej strony i to jeszcze na piechotę, ale teraz udało mi się dojechać na miejsce.
Straciłem bardzo dużo czasu, bo myślałem, że to będzie krótka podróż, jednak okazała się bardzo długa i po bardzo trudnym terenie. No ale mam nadzieję, że jakaś rybka jeszcze chociaż jedna wyjedzie. Branie się nie nagrało oczywiście. <laughs> I to będzie chyba ostatnia rybka dzisiejszego dnia. Tak, są tutaj klenie i to całkiem sporo. Gdzie on mi tam wszedł? O, ale nie jest też najmniejszy, słuchajcie. Fajny kleniorek. Nie jest to, słuchajcie, jakiś... O jest! Kolejne brzydkie wypuszczenie. Ale tak to już z nimi jest. Bardzo spieszą się do domu. Dotarłem na to miejsce, na którym najbardziej mi zależało. Słuchajcie, nie spodziewałbym się tam nawet wędkarza. A zastałem tam po prostu imprezę. Około 10 osób. <laughs> Śmichy, chichy, hałasy i tak dalej, więc stwierdziłem, że naprawdę nie ma to żadnego sensu. No i teraz jeszcze jedną miejscówkę taką znalazłem właśnie fajną. No myślałem, że tu będzie jakiś pstrążek może stał. Stało tu sporo kleni, wiadomo, że teraz już żaden nie weźmie. Więc chyba skończę w tym momencie albo przejdę się jeszcze jakieś 100 metrów dosłownie. No i słuchajcie, niestety kończę ten sezon pstrągowy bez pstrąga, ale to nic, bo naprawdę nie nastawiałem się na jakieś super połowy. Fajnie, że w ogóle tych kleników się udało połowić. I tak jak mówiłem, miejsce, które sobie wytypowałem, w które naprawdę wierzyłem, okazało się jedną wielką imprezą dzisiaj. A za mało czasu już mam, żeby gdziekolwiek sobie jeszcze pojechać. Pozostało mi jeszcze tylko znaleźć samochód i wracać do domu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie, pewnie już z łódki.